Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma remont4you. Witam w kolejnym wideo z cyklu Pan Krzysiek bawi i uczy. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o standardach szpachlowania płyt kartonowo-gipsowych. Zapraszam Was na wideo. Od jakiegoś czasu na moim kanale pod moimi filmami pojawiają się komentarze, pod filmami odnośnie szpachlowania suchej zabudowy pojawiają się komentarze, że niepotrzebnie szpachluję płyty całopowierzchniowo, że wykonuję to źle, że tak się nie powinno robić, że naciągam ludzi na pieniądze i na koszty, że ktoś tam szpachluje same łączenia, szlifuje, maluje i jest picobelko, mucha nie siada. I dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat właśnie standardów wykończenia powierzchni płyt kartonowo-gipsowych i odnieść się do tego, dlaczego ja naciągam ludzi na pieniądze. Odkąd pojawiły się płyty kartonowo-gipsowe na naszym rynku, chyba od samego początku jakieś mądre głowy postanowiły ustandaryzować jakość wykończenia powierzchni płyt kartonowo-gipsowych. Jakość tą podzielono na cztery, jakby to powiedzieć, poziomy szpachlowania płyt kartonowo-gipsowych. Q1, Q2, Q3 i Q4, gdzie literka Q wzięła się od, jest to skrót od angielskiego quality, czyli jakość, a cyfry po tej literce no to poziomy właśnie tejże jakości, przy czym poziom 1 no to jest ten taki podstawowy, a 4 no to jest poziom najwyższy. Dzisiaj chciałbym Was przeprowadzić przez te wszystkie etapy, poziomy szpachlowania płyt gipsowych, omówić poszczególne etapy, dlaczego się robi tak, a nie inaczej i od czego to zależy. Więc jeżeli macie wolnych kilka minut, no to zapraszam Was na mój krótki wykład. Jednym z warunków technicznych wykonania i odbioru suchej zabudowy jest jednoznaczne określenie, na jakim poziomie będziemy szpachlować płyty kartonowo-gipsowe. Te warunki powinny zostać, że tak się wyrażę, ustalone na samym początku przed wejściem na daną inwestycję, przy podpisaniu umowy, czy też przy ustaleniach z klientami. To powinno być jasno ustalone, tak żeby po prostu klient wiedział, czego się spodziewać i wykonawca wiedział, co ma robić. Nieustalenie takich rzeczy wiąże się czasami z konfliktami na linii właśnie wykonawca, inwestor. Inwestorzy oczekują jakiejś wyższej jakości niż wykonawca może im dać. I tak naprawdę bardzo dobrze, że ktoś to ustandaryzował i mamy jednoznacznie opisane, jakiej jakości można oczekiwać po kolejnych poziomach szpachlowania. Zaczynając od samego początku, poziom Q1. Jest to wyszpachlowanie wszystkich połączeń płyt kartonowo-gipsowych, tych oryginalnych i tych nieoryginalnych, mówiąc pokrótce ciętych, oraz wszystkich elementów konstrukcyjnych, takich jak na przykład wkręty, takich jak na przykład połączenia ślizgowe. Poziom szpachlowania Q1 nie ma żadnych walorów estetycznych. Jest to wymóg techniczny do prawidłowego wykonania suchej zabudowy. Powiem Wam na przykładzie swoim i tak powinno to być zrobione zawsze, że jeżeli na przykład wykonawca oferuje klientowi jakąś usługę, przykładowo jest to sufit podwieszany kartonowo-gipsowy, jeżeli niezależnie od tego, czy robi jakieś dalsze etapy prac, czy na przykład szpachluje, maluje i tak dalej, i tak dalej, dogadując się na sufit kartonowo-gipsowy, powinien wyszpachlować wszystkie połączenia. Czasami zdarza się, życie jednak weryfikuje i wykonawcy tego nie robią, bo to jest błędem, dlatego bo połączenia Q1 powinny być wyszpachlowane z kilku względów. Pierwszy wzgląd to jest taki, że mamy, jeżeli wyszpachlujemy połączenia Q1, mamy odporność ogniową, mamy izolacyjność akustyczną oraz usztywnienie całej konstrukcji, zapewnienie nośności na przykład tego podłoża pod jakieś okładziny typu płytki ceramiczne. Szpachlowanie Q1 jest wymogiem i można to zostawić, tak można powiedzieć, do malowania. Jeżeli na przykład są to jakieś pomieszczenia techniczne, czy na przykład przychodzą jakieś, nie wiem, meble i te meble zasłonią nam, że tak powiem, te ściany, tak więc nie ma potrzeby dalszych etapów szpachlowań, bo i tak tego nie będzie widać. Tak jak mówię, to jest połączenie tylko techniczne. Nie wymagajmy od wykonawców, żeby jakoś się przykładali do tego połączenia. Ono musi być wykonane poprawnie, ale umówmy się, że jakość wykonania, czy to będzie ładniej, czy będzie brzydziej, no to tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Jeżeli chodzi o poziom Q2, jest to poziom, w którym nakładamy dodatkową warstwę gipsu na, czy tam masy finiszowej na to połączenie, tak żeby zniwelować, można powiedzieć, zagłębienie po zwykłym połączeniu Q1, tak? Czyli najpierw robimy Q1 i później szpachlujemy sobie Q2 masą finiszową i to jest wyspoinowanie łączeń z delikatnym naddatkiem gipsu na boki. Ja stosuję do wykonywania połączeń Q1 fizeliny, dlatego mówiłem już też w jednym filmie na temat, jak wyszpachlować połączenie płyt kartonowo-gipsowych, gdzieś tam karta może Wam wyleci, jak nie zapomnę. Ja Q1 i Q2 wykonuję w jednym podejściu. Fizelina na to pozwala, dlatego, bo struktura fizeliny pozwala przeniknąć masie finiszowej przez ten materiał, dzięki czemu on, można powiedzieć, spełnia swoje właściwości. Ta masa finiszowa przenika. Jeżeli nałożymy drugą warstwę, nic się z tym nie stanie, dlatego, bo tak jak mówię, to będzie sztywne połączenie, ta fizelina będzie zatopiona w środku masy, nic tam się z tym nie stanie. Jeżeli używacie papieru do zbrojenia połączeń, nie polecam wykonywania tego w jednym podejściu, dlatego, bo papier należy najpierw wkleić, poczekać aż wyschnie i dopiero później zaciągnąć na drugi raz, bo jeżeli papier dostanie zbyt dużo wilgoci, on po prostu odparzy Wam od tego materiału, którym wypełniacie połączenia kartonowo-gipsowe i po prostu będziecie mieli problem. Niejednokrotnie przeżywaliśmy to na budowie. Uważam ja osobiście, że fizelina czy flizelina jest bardzo dobrym połączeniem. Ja to stosuję. Tak więc na tym się kończy połączenie Q2. Połączenie Q2 możemy stosować pod różne niektóre farby dekoracyjne, jakieś tam tapety z grubsze tapety, jakieś tynki strukturalne z grubszym ziarnem. Tak więc pod to można stosować połączenie Q2 oraz też no, oczywiście pod niektóre farby, tak? I teraz, jeżeli zrobicie tak, tak przygotujecie połączenie płyt kartonowo-gipsowych, że macie już wykonane pod Q2, macie już wykonane Q2, no to należałoby się zastanowić, czy zrobić Q3 czy Q4. Wybór należy tak naprawdę do wykonawcy, no i oczywiście zgodnie z ustaleniami wcześniejszymi. Połączenie, znaczy szpachlowanie Q3 płyt kartonowo-gipsowych jest to wyszpachlowanie po całości, po całej powierzchni właśnie tychże płyt. Robi się to po to, żeby zniwelować, ujednolicić strukturę powierzchni, bo wiemy wszyscy, że karton gips ma inną strukturę niż masa finiszowa i farba, którą pomalujecie, inaczej będzie wyglądała na karton gipsie, a inaczej będzie wyglądało na wyszlifowanej masie finiszowej. I tu nie chodzi o to, że ktoś na przykład zrobi jakieś nam garby na połączeniu, bo to połączenie może być wyszlifowane super w płaszczyźnie płyty. Jednakże struktura płyty jest na tyle różna od masy finiszowej, że spowoduje nam to wyraźne odcięcie widoczne na farbie. Tak więc tak to wygląda. Dlatego robimy połączenie Q3, żeby liznąć delikatnie całą płytę, żeby ujednolicić jej strukturę. Połączenie Q3 wykonuje się, że tak powiem, na całej powierzchni płyt kartonowo-gipsowych.
Do grubości 1 mm masy. Do grubości 1 mm. I to jest bardzo ważne, bo to pozwala nam ujednolicić całą powierzchnię ścian czy sufitów, ale niestety nie zniweluje nam delikatnych, mówiąc łopatologicznie, górek, pagórków na powierzchni płyt spowodowanych chociażby nawet wklejoną wcześniej flizeliną w połączenia nieoryginalne, która ma też jakąś grubość i odstaje nam od tej ściany kartonowo-gipsowej. Czyli mówiąc pokrótce, na powierzchni płyty mamy milimetr masy, tam gdzie jest wklejona fizelina, ta masa delikatnie jest wyżej. Jeżeli to wyszlifujemy, a połączenie Q3 należy wyszlifować, szpachlowanie Q3 należy wyszlifować, żeby zmatowić jego powierzchnię. Jeżeli to wyszlifujemy, będziemy mieli ładną ścianę o jednakowej strukturze, jednak przy bardzo problematycznych przegrodach, jakim są na przykład ściany gdzieś na przykład na wprost okna, czy jakiś nisko zawieszony sufit, czy jakieś oświetlenie LEDowe, które idzie Wam z kąta na ścianę i podświetla Wam całą ścianę, pojawiają się problemy, bo widać właśnie te wcześniej wspomniane górki i pagórki. I po to właśnie jest połączenie Q4. W połączeniu Q4 szpachlujemy płyty całopowierzchniowo, ale już masą od grubości 1 mm do grubości 3 mm. Daje nam to tyle, że tej masy jest o wiele więcej. Jeżeli pojawił nam się jakiś wzgórek, na przykład na fizelinie, którą wcześniej wtapialiśmy, podczas docierania i wyprowadzania płaszczyzny takiej ściany czy sufitu będziemy mogli ładnie zniwelować wszelkie nierówności i wyprostować, tak powiem w cudzysłowie, całą powierzchnię ścian właśnie czy sufitów. I tym się różni szpachlowanie Q3 od szpachlowania Q4. Zarówno jedno szpachlowanie, jak i drugie szpachlowanie można stosować pod farby, czy tam na przykład po jakieś cienkie tapety, czy pod na przykład jakieś tynki dekoracyjne, które są cienkie, na przykład stiuki są jeszcze dodatkowo błyszczące, tak więc pod stiuki powierzchnia musi być wyszpachlowana właśnie super. I teraz tak, zadacie mi pewnie pytanie, <clears throat> czy szpachlować między warstwami, w sensie czy na przykład przed nałożeniem Q2 należy szlifować połączenie Q1. Otóż nie, nie można tego robić, dlatego, bo jeżeli zaczniemy szlifować sobie wcześniej połączenia kartonowo-gipsowe, które były wyszpachlowane wcześniej, jeżeli my to zaczniemy szlifować, pył, który będzie na powierzchni tego połączenia, uniemożliwi nam prawidłowe, jakby to powiedzieć, przyklejenie się masy finiszowej do tego połączenia. W praktyce to będzie wyglądało w ten sposób, że ściana będzie wyszlifowana, ale ona nie będzie wyszpachlowana, ale ta masa nie będzie bardzo dobrze przylegała do powierzchni tego połączenia, przez co masy mogą się rozwarstwiać i mogą w dalszych etapach, czyli na przykład podczas malowania, no, mogą się robić problemy chociażby takie, że na przykład jeżeli malujecie wałkiem, to możecie ściągnąć gips na wałek. Tak więc pewnie niektórzy znają ten temat. Takie właśnie problemy się pojawiają, czyli tak samo jeżeli mamy połączenie Q2 i decydujemy się na wyszpachlowanie całopowierzchniowe Q4, też nie szpachlujemy tego połączenia Q2 z tego samego powodu. Jedyne, co mogę Wam polecić, to ogradowanie całej powierzchni tak, żeby pozbyć się jakichś właśnie tam pozostałości po gipsie, czy jakichś tam resztek różnych innych rzeczy, żeby to po prostu miało ręce i nogi, żeby Wam podczas szpachlowania nie przeszkadzało w szpachlowaniu. Warto dodać jeszcze, że jeżeli chodzi o połączenie Q2, to też musimy wyszpachlować wszystkie wkręty, wszystkie połączenia ślizgowe, narożniki zewnętrzne czy narożniki wewnętrzne, to wszystko musi być pociągnięte Q2. I teraz tak, odpowiadając na, że tak powiem, być może pytania, być może zarzuty w komentarzach, dlaczego ja to robię, bo ja wielokrotnie już to tłumaczyłem, że szpachlując po całości unikacie po prostu problemów, bo klient Wam przynosi bardzo drogą farbę i zaczynacie, taka hipotetyczna sytuacja, klient Wam przynosi drogą farbę, zaczynacie malować i nagle zaczynają Wam wychodzić jakieś pasy, zaczynają Wam wychodzić smugi właśnie pomiędzy gips, masa finiszowa, karton, masa finiszowa, karton. Pojawiają się różne odcienie na przykład farby albo na przykład różne stopnie połysku się robią na tej farbie. Tak więc, żeby unikać takich problemów, ja od razu mówię, że szpachluję całe płyty i po prostu klient dostaje ode mnie usługę na najwyższym poziomie. Jak zrobić Q3, jak zrobić Q4, no to zależy od umiejętności gipsiarza i tak naprawdę od mas, których używacie. Niektóre masy możecie nałożyć dwukrotnie, niektóre masy nakładacie na przykład od 1 do 4 mm, czyli teoretycznie, jeżeli macie już jakieś umiejętności, możecie je nałożyć w jednej warstwie, na przykład pod Q4. Tak więc tak to wygląda. Żeby nie być gołosłownym, ostatnio malowałem farbą Sigma Expert Supermat i przeczytałem sobie kartę techniczną właśnie Sigmy i chciałbym Wam zacytować jeden fragment. Ten fragment wyświetli Wam się właśnie na ekranie. Ja będę czytał, a Wy będziecie sobie, że tak powiem, patrzeć <laughs> na ekran Waszego monitora i czytać razem ze mną. W celu uzyskania efektu idealnie gładkiej powierzchni bez widocznej struktury podłoża, połączeń płyt i jakichkolwiek rys, podłoża przeznaczone do malowania powinny być dokładnie wyrównane według standardu szpachlowania płyt GK pod malowanie farbami wysokiej jakości, w nawiasie szpachlowanie specjalne Q4, zgodnie z wytycznymi Polskiego Stowarzyszenia Gipsu. Szpachlowanie specjalne Q4 odnosi się do powierzchni o najwyższej jakości, w której płyty gipsowo-włóknowe są szpachlowane całopowierzchniowo. Wymagane jest szpachlowanie połączeń i całej powierzchni płyt gipsowo-kartonowych przewidzianych do malowania w celu osiągnięcia wysokiego standardu wykończenia. Połączenia należy zaszpachlować, następnie całą powierzchnię płyt zagruntować, ble, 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 ble. Nie będę już tego czytał. I teraz zobaczcie, dążę do tego, że producent farb, które są marką premium, wyraźnie zaznacza w karcie technicznej, jak mają być przygotowane ściany pod taką farbę. I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że klient przynosi Wam farbę, która kosztuje na przykład 600 zł za 10 litrów. Wy jako wykonawcy wmówiliście inwestorowi, że ja zrobię same połączenia, nie ma sensu szpachlować całych płyt, bo to jest szkoda pieniędzy, to jest bez sensu i tak dalej, i tak dalej. I malując taką farbą zaczynają się pojawiać problemy. Wcześniej o nich wspomniałem, tak? Czyli na przykład różne stopnie połysku, różne odcienie koloru i tak dalej, i tak dalej. Wołacie sobie doradcę technicznego z takiej właśnie firmy i ten doradca techniczny przychodzi do Was, patrzy, co jest zrobione i od razu mówi, że no to gwarancja tego nie uwzględnia, bo nie było przygotowane podłoże pod dany materiał. Tak więc sami sobie, drodzy koledzy, strzelacie w kolano. I powiem w ten sposób, być może jako koledzy po fachu powiem Wam, uważajcie na takie rzeczy, lepiej doczytajcie sobie wcześniej, doedukujcie się, jeżeli nie znacie się na czymś i nie wiecie tak naprawdę, co mówicie, czy jak coś jeszcze je, bo czasami można sobie strzelić w kolano. Tak więc jeżeli ktoś mnie ogląda i co ma inne zdanie na ten temat, no to piszcie śmiało w komentarzach. Postaram się odpowiadać na bieżąco, chociaż ostatnio mam z tym problem, bo coraz mniej czasu, a komentarzy coraz więcej. Postaram się odpowiadać na bieżąco.
Może pod tym filmem się jakaś ciekawa dyskusja wywiąże. Ja mam takie podejście, że szpachluję płyty po całości. Zalecam to każdemu, jeżeli jesteście inwestorami, którzy mnie właśnie słuchają, jakimś cudem trafiliście na ten mój kanał. Zalecam Wam, żeby Wasi wykonawcy też szpachlowali płyty po całości, bo wtedy unikniecie później niepotrzebnych problemów na linii wykonawca, inwestor, jakichś dziwnych ciągań się po sądach i tak dalej, i tak dalej. Po co się denerwować? Lepiej zrobić to od razu porządnie, tak żeby do tego nie wracać i to zostawić. No i to by było na tyle. Cieszę się, że nagrałem to na jednym wdechu, bez żadnego cięcia, także też to możecie docenić, że nagrywam z głowy, a nie czytam z kartki, no oprócz tej oczywiście karty technicznej Sigmy. Jeżeli film Wam się podobał, no to zachęcam do komentowania, do udzielania się w komentarzach, dyskutowania. Być może mieliście jakieś problemy z inwestorem, czy inwestor z wykonawcami, możecie wyrazić swoją opinię, co o tym sądzicie. Ja się będę z Wami powoli żegnał. Jeżeli byście chcieli taki kubeczek, z którego kawka smakuje najlepiej, możecie odwiedzić mojego Patronite'a, który gdzieś wyskakuje właśnie Wam link tutaj do tego Patronite'a. Aha, jeszcze bardzo ważna rzecz. Odsyłam też do bardzo ciekawego artykułu na stronie Rigips Polska. Artykuł ma jakieś 4, może 5 stron. Możecie go sobie przeczytać. Tam jest bardzo ładnie ujęte, do czego są te, jakby jak sklasyfikuje się te standardy od Q1 do Q4, także link macie w pierwszej linii opisu, zachęcam, bo bardzo ciekawy artykuł. W 15 minut to przeczytacie, a będziecie mądrzejsi o wiedzę. No i oczywiście kartę techniczną do Sigmy, żeby nie być gołosłownym, podrzucę Wam również w komentarzu. Wpadajcie na Patronite'a po kubeczki i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.